W dzisiejszej Ewangelii według świętego Łukasza Pan Jezus zachęca nas do wytrwałości w modlitwie. Na początku Ewangelii słyszymy przykład o dwóch przyjaciołach, jednym, który jest w potrzebie, a drugim, który na tą potrzebę odpowiada. W drugiej części Ewangelii czytamy następujące słowa. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Te słowa również mówią o wytrwałości w proszeniu, w szukaniu. Ale chciałabym wam szczególną uwagę zwrócić na koniec tej Ewangelii, w której, w którym to końcu Pan Jezus mówi, że mamy prosić o Ducha Świętego. I zaczęłam się zastanawiać właściwie, dlaczego Pan Jezus zwraca uwagę, że to powinna być najważniejsza nasza prośba i największa nasza potrzeba. I uświadomiłam sobie, że Duch Święty to jest ktoś taki, kto tak naprawdę uzdalnia nas do tego, abyśmy się stawali jak najbardziej podobnymi do Pana Jezusa we wszystkich rzeczach, które robimy na co dzień, abyśmy byli sumienni, oddani, kochający. I pomyślałam sobie, że faktycznie właściwie to jest najważniejsza prośba, jaka powinna nam przyświecać w naszej codzienności, w naszych wszystkich codziennych sprawach. W związku z powyższym pomyślałam, że ta Ewangelia jest dla nas zaproszeniem do tego, abyśmy pomodlili się jakąś modlitwą do Ducha Świętego. Chcę Wam powiedzieć, że ja bardzo często przed swoją pracą, tak naprawdę jadąc do tej pracy na rowerze, modlę się hymnem do Ducha Świętego, ponieważ jest tam dużo takich treści, które mnie bardzo poruszają i które uświadamiają mi, że bez obecności Ducha Świętego w mojej pracy nie jestem w stanie być sumienna, oddana, yy, uczciwa, właśnie miłująca w tych wszystkich relacjach, które tam mam. Szczególnie w tym hymnie porusza mnie fragment „Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej”. Bo bardzo często w, pra- w pracy mm, dużym wyzwaniem jest dla mnie właśnie miłość, e, dobre myślenie o wszystkich rzeczach, które się tam dzieją. E, I, e, no i właśnie bardzo często w tej pracy brakuje mi siły, czy to fizycznej, czy takiego po prostu takiej siły, która sprawia, że, że jestem w stanie te zadania, które tam mam, wykonać właśnie dobrze, sumiennie i w sposób oddany.
Chcę Was zachęcić wobec dzisiejszego słowa do tego, abyście pomodlili się jakąś modlitwą do Ducha Świętego z Waszymi rodzicami. Może być to ten hymn, o którym przed chwilą powiedziałam. Jest to dość trudna modlitwa, bo jest dość stara, więc dlatego szczególnie zachęcam Was do tego, abyście pomodlili się nią ze swoimi rodzicami i zapytali ich o te wszystkie wezwania, które może budzą Wasze wątpliwości, których nie rozumiecie, abyście zrozumieli tak naprawdę, o co prosimy, wzywając Ducha Świętego i dlaczego ten Duch Święty w naszej codzienności jest tak bardzo ważny.